Cześć, teraz robimy. Dzisiaj robimy zamówienie dla Lilki. To jest w ogóle pierwsza seria, co zamówiamy. To ona chciała tą gwiazdeczkę. I inne tam rzeczy już są w pudełku. Takiego jeszcze, takie dwa popity. Chciała prześwitującego. Simple Dimple. Tą, ten. Taki serek. Takiego ptaszka z piramidą, co się utrzymuje na niej. Takiego popita, którego sama robiłam w szkole. Simple Dimple. Znaczy popita. Jeszcze jednego. To dwa baloniki. Kauczuka. Simple Dimple i drugie Simple Dimple. Gumkę. I to. Takie, nie wiem. I ono dostanie aż 10 gratisów. A w gratisie będzie myszka do serka, taki bananek, druga myszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i kolejna plastelinka. Takie to będą gratisy dla Lilki. I mam nadzieję, że zamówienie przyjdzie niedługo. No naprawdę można to zamówić. I ta paczka przyjdzie na stronce, którą ja tylko mam, i ona przyjdzie za jakieś 2 dni.